To, co teraz widzicie, to jest jeden z rozdziałów mojej książki. To jest tylko jeden rozdział mojej książki. Wiem, że tego jest za dużo, więc będę musiał ciąć. Dzisiaj właśnie będzie dzień usuwania nadmiaru tekstów i mam zamiar skrócić ten rozdział, który tutaj na kartce ma dwadzieścia stron. Chcę go skrócić o połowę. O połowę. Nie tracąc czasu, bo dzisiaj filmik mocno napakowany książkami w formacie, który chyba najbardziej lubicie, czyli pokaż mi książkę, która. Mam telefon, mam w nim wasze pytania. Pytań jest sporo, książek też jest bardzo dużo, dlatego będę się streszczał. Lecimy. Pokaż mi książkę, która jest idealna na poprawę humoru. <clears throat> I tak jak było w poprzednim filmie z serii Pokaż mi książkę, która, ja tam stwierdziłem, że czytam jednak smutne i nudne książki. Jedyną książką na poprawę humoru, i powtarzam to za Mariuszem Szczygłem, jest Śmierć pięknych saren Oty Pavla. Nie mam jej tutaj, bo to jest książka, która mi w tajemniczych okolicznościach zginęła. Ona jest gdzieś w domu, bo jej nikomu nie pożyczałem, bo takich dobrych książek nie pożyczam. Ale nie umiem jej znaleźć. Śmierć pięknych saren. Mariusz Szczygieł mówi, że to jest najbardziej antydepresyjna książka na świecie. Książka, która porusza tematy medyczne. Ostatnio przeczytałem taką książkę o epidemii. Ołowiane dzieci. Michał Jędryka napisał tę książkę i to jest książka o Śląsku, o Katowicach i o epidemii ołowicy. To nie jest klasyczny reportaż, to jest taka trochę jakby powieść reporterska. Jest tutaj trochę fikcji, co wyjaśnia autor, więc jeżeli szukacie nietypowej książki, powiedzmy non-fiction, trochę taką w, w cudzysłowie, to ta, Ołowiane dzieci. Ale polecam Wam też z tematów medycznych Serce pasowało Anny Matyi o polskiej transplantologii. Świetnie napisana książka. Nie mam tej książki tutaj, bo pożyczyłem i ktoś mi nie oddał. Muszę ten dług wyegzekwować. Czyli Anna Matyja, Serce pasowało. Naprawdę super napisana jest ta książka o polskiej transplantologii, o przełomach, o, o rozwoju, o tym, jak lekarze robili coś z niczego. No i jeszcze, jeżeli w temacie epidemii, to Zaraza. Zaraza Jerzy Ambroziewicz. To jest książka wydana przez Dowody na Istnienie o pewnej tajemniczej chorobie, epidemii pewnej tajemniczej choroby, która w latach sześćdziesiątych nawiedziła Wrocław. Też świetnie się czyta i to też jest taka powieść reporterska, bo nie klasyczny reportaż.
Bardzo, bardzo polecam. Naprawdę trzyma w napięciu od samego początku. Książka, która cię przeraziła. Mam taką książkę, którą przeczytałem w ostatni weekend. Bo niby wiele się czyta o ochronie środowiska i o śmieciach, ale to, co opisuje Stanisław Łubieński w książce o śmieciach, bo ona się nazywa Książka o śmieciach, to to jest masakra. Wydaje ci się, że wiesz, jak śmieci są kłopotliwe, jak zagrażają środowisku, jak wpływają na życie człowieka, jak mogą je zepsuć po prostu. Ale to, co pisze Łubieński, jak wiele aspektów pokazuje i wtłacza nam do naszej świadomości, no to potem trudno spokojnie z tym żyć. Książka, którą każdy powinien przeczytać. Stanisław Łubieński, Książka o śmieciach. Nowość z Agory z czerwca. Książka, która rozśmieszyła cię do tego stopnia, że śmiałeś się w głos. Kurde, nie pamiętam takiej książki. Książka, która wylała z ciebie najwięcej łez. No niestety, ja mam taką przypadłość, yy, że nie płaczę na filmach, na książkach. Nie wzruszają mnie żadne ckliwe historie, ani jakieś takie, którymi ktoś na siłę próbuje mnie właśnie wzruszyć. Nie płakałem na Królu Lwie. Wiem, że być może coś jest ze mną nie tak. Książka, która jest dobra jak chlebek z masełkiem. No dobrze. Wioletta Grzegorzewska, Guguły. Malutka, powieść, proza, nagrodzona Bookerem jakoś trzy czy cztery lata temu. Drugą po Noblu najważniejszą nagrodą dla książek. Kto nie czytał, niech przeczyta. Świetna, dobra jak chlebek z masełkiem i jeszcze taki okraszony szczypioreczkiem. Książka, która sprawiła, że spojrzałeś z innej strony na sprawę, co do której już miałeś swoje zdanie. No to znowu wrócę ostatnio do książki Łubieńskiego, czyli książki o śmieciach. No bo wydawało mi się, że dużo, dużo, naprawdę dużo więcej niż przeciętny człowiek wiem o tym, jak e, funkcjonuje, że tak powiem, rynek odpadów. Rynek odpadów. No trochę to też jest rynek, ale ta książka... Pff, myślałem tak, bo byłem już po tej książce. To jest Nie śmieci, książka Julii Wizowskiej, bardzo też pomocna i przydatna książka na dzisiejsze czasy. One się świetnie uzupełniają. No ale jednak mimo wszystko zrobiło na mnie wrażenie to, co tutaj było napisane. Książka, która coś zmieniła w myśleniu o kobietach. Chyba nie było takiej książki. Jakoś nigdy nie miałem żadnych takich schematów wtłoczonych do głowy właśnie na temat kobiet. Więc być może nie musiałem niczego zmieniać. Książka, która jest niezwykle erudycyjna. I teraz to będzie ciekawe.
Nie mogę jej znaleźć. Dobra, mam. Piotr Matywiecki, Stary Gmach. To jest książka o starym budynku Biblioteki Uniwersyteckiej Uniwersytetu Warszawskiego. Określam tę książkę mianem sklepów cynamonowych dla bibliotekarzy, bo ona jest właśnie tak erudycyjnie, erudycyjnie napisana, bardzo precyzyjnym, różnorodnym, nieprzewidywalnym językiem. Więc jeżeli szukacie czegoś takiego, no już trzymajmy się tego sformułowania erudycyjnego, erudy, erudycyjnego, to ta. Stary Gmach, Piotr Matywiecki. Matywiecki jest poetą, więc nie dziwne, nie, nie dziwne, że, no, że taką książkę napisał w ten sposób. I to w ogóle jest non-fiction, jakby nie było. Książka, która nadaje się tylko na podpórkę nogi od stołu. Ziemia jałowa, Magdalena Okraska. Książka, która najdłużej leży nieprzeczytana. Nie wiem, która leży najdłużej, ale mam kilka takich, które chcę przeczytać od dawna. Tutaj jest Geniusz. Podobno bardzo dobra książka o pisarzu. Tutaj jest Cabaret, którego zacząłem i nie skończyłem. Stój prosto. Bestia. Bestię też chcę przeczytać. No i taki Cabaret albo taki Geniusz. To one już tutaj naprawdę kilka, kilka lat stoją i czekają. Może się doczekają. Książka, która opowiada o współczesnej Ukrainie. Sporo jest takich książek. W ogóle Ukraina jest naprawdę bardzo dobrze opisana przez reporterów i przez reporterki też. Na przykład Ukraińska Noc, książka rok temu nominowana do Kapuścińskiego, więc do Nagrody Kapuścińskiego, więc warto. A wczoraj w ogóle zacząłem powieść. To jest powieść Dom dla Doma e, ukraińskiej pisarki, opowiadający, opowiadająca książka o Ukrainie lat dziewięćdziesiątych, ale z perspektywy psa. Taki pomysł. Kilkadziesiąt stron przeczytałem na razie. Więcej ponad to, co wam przed chwilą powiedziałem, nie potrafię o tej książce powiedzieć, więc na razie tyle. No ale jak coś o Ukrainie. Główni bohaterowie mieszkają w mieszkaniu, w którym mieszkał Lem, Stanisław Lem, we Lwowie. Książka, która miała wiele pochlebnych recenzji, ale mnie się nie podobała.
To znaczy, nie podobała mi się. Miałem bardzo duży niedosyt po przeczytaniu biografii Oty Pawla, czyli tego od śmierci pięknych saren. To jest biografia autorstwa Aleksandra Kaczorowskiego i mówię o tej książce dlatego, że ja tak średnio, a ta książka była w finale Nike, w siódemce finałowej Nike rok temu? Wtedy, kiedy Szczygieł wygrywał. No więc wszyscy mówili, że dobra. Książka, która od początku do końca mrozi krew w żyłach. Już mówiłem sto razy, ale powiem jeszcze raz. Płuczki, poszukiwacze żydowskiego złota. Od samego początku do samego końca. Książka, która cię rozbawiła. Jestem ciekawa, czy są takie książki wśród reportaży. To znaczy całe książki nie, ale na pewno są miejsca w reportażach śmieszne, śmieszniejsze, zaskakujące, zabawne w taki sposób, że właśnie potrafią sprawić, że się człowiek na chwilę zaśmieje, ale generalnie nie, nie ma takich książek, gdzie przez cały czas albo przez większą część czasu się śmiejesz. Bo ja chyba wybieram po prostu takie książki, które nie będą dla mnie rozrywką, ale będą jakimś takim dostarczycielem refleksji albo po prostu takich myśli, które rozmontowują moje dotychczasowe myślenie albo które pozwalają na znany problem, znane zjawisko spojrzeć z innej strony, poszerzyć perspektywę, więc to nie są takie zadania dla książek yy, rozrywkowe. No ale taka jest literatura faktów. W przeważającej, yy, w przeważającej części ona jednak ma działać zupełnie inaczej niż rozrywkowo. No i to wszystko, to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję, że ze mną byliście, że oglądaliście ten film do końca. Ja tymczasem idę pisać, a właściwie ciąć. Ciąć to, co już napisałem w rozdziale numer chyba cztery czy pięć mojej ciągle pisanej książki. To pisanie jest trochę takie jak rzeźbienie. W takim sensie, że przynosisz bryłę tekstu, którą sobie sformowałeś wcześniej, ale żeby ona była no, nadająca się do pokazania światu, to trzeba ją obłupać, wydobyć to, co tam jest ukryte. Najważniejszego, być może najpiękniejszego. Tak to działa. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.